Die Menschen hatten immer ein Bedürfnis, dass sie die Welt irgendwie ordnen, um die Angst zu verlieren.
Ludzie zawsze mieli tę głęboką potrzebę uporządkowania świata, żeby pozbyć się strachu. Mnogość możliwości i pozorów zawsze przerażała ludzi.
Die Fülle der Möglichkeiten, der Erscheinungsformen, das hat Menschen wohl immer verängstigt.
Myślę, że zawsze byli świadomi istnienia jednej rzeczy, a mianowicie tego, że istnieje yin i yang, mężczyzna i kobieta, biegunowość.
Und den ersten Schritt dazu haben die, glaube ich, immer gewusst, ja, dass es Yin und Yang gibt, weiblich und männlich, die Polarität. Wenn sie das nicht verstanden hätten, wären wir ja ausgestorben.
Gdybyśmy tego nie wiedzieli, wyginęlibyśmy.
Also das ist sicher, dass das im Bewusstsein der Menschen war.
Zatem ludzie z pewnością zawsze byli tego świadomi. Ale jako system kategoryzacji yin i yang nie są wystarczające.
Aber als Ordnungssystem ist natürlich Yin und Yang alleine nicht ausreichend. Das ist nicht das, was wirklich uns befriedigen kann.
Nie może nas zadowolić.
Und deswegen hat man das Yin, das Weibliche, noch unterteilt, in unserer Kultur jedenfalls in zwei weibliche Elemente, das Wasser oder Seelenelement, das Erdelement, das strukturgebende Element.
Dlatego w naszej kulturze rozróżniliśmy yin żeńskie na dwa elementy kobiecości. To woda, element duszy, i element ziemi, który zapewnia strukturę.
Und das Yang, das Männliche, hat man dann noch in die beiden männlichen Elemente, Feuer und Luft unterteilt.
Yang, mężczyzna, jest również podzielony na dwa męskie elementy, którymi są ogień i powietrze. Zatem w tym sensie z czterema elementami
Und wenn man jetzt in dieser Hinsicht vier Elemente hat, kann man schon Dinge besser einteilen, aber es reicht immer noch nicht.
możemy zorganizować się trochę lepiej. Ale nadal nie jest to wystarczające.
Ja, die Nahrung nach Yin und Yang einzuteilen, das ist ganz fatal.
Nie można kategoryzować żywności według yin i yang.
Ja, also dann kann man wirklich da völlig vor die Wand fahren.
To byłoby bardzo dużym błędem.
Wenn man etwa das ganze Yang versucht mit Salz auszugleichen oder so, ganz furchtbar.
Jak równoważenie całego yang solą. To okropność.
Mit den vier Elementen ist es auch noch zu wenig, nach meinen Erfahrungen.
Z mojego doświadczenia wynika, że nawet 4 elementy to za mało. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Nie przegap tej wyjątkowej okazji.